Asterixie.
Weź już daj to.
Czapa nie jest tylko
To co?
Druid Rafix poda mi gorzałę.
Goferix.
Goferix.
Chciałbym pozdrowić mamę, nie? Ale jestem rodzinny.
Jak ładnie.
Widzisz, tak się przyparowywuje kociołek.
I to skupienie na twarzy.
Albo przynajmniej jak dobry wymiot, nie?
Nie, jeszcze nie, po co?
No on chciał
zamieszać.
Co ty kurwa, amatorka?
Ekstrakt, otwórz. Mój ekstrakt chmielowy.
Obruzgałeś go trochę.
Czekaj, na dwa naraz.
O, daj.
Że to pan się odcina.
Daj. Nie daj! Ja mam plan.
No to trzy, ja będę jadł.
Kurwa, no amator, no.
Ale już jaki bigosik tam powstał. Tylko brakuje kapusty.
Wygląda jak mocz jelenia.
Zmieści się!
Pewnie, że się zmieści.
Zmieści się.
Znaczy sok ponoć.
To może
Cicho, bo muzyki nie słychać. O, daj mi.
Miejmy szampana.
No właśnie.
Nie, nie.
Zacny aromat.
To całego nie, no to całego no.
No to gdzie pół?
Tu jest...
Ja otworzę, mogę?
Ja mogę,
Nie, zmieści się wszystko, zajęliśmy pół garnka. Tu jest 2,5 litra, a tam jest niecałe 2,2.
Chcesz sobie pierdolnąć?
Jak chcesz? To mogę tylko...
Patrz, pierdolnięcie teraz.
Aha.
Nie będzie pierdolnięcia żadnego.
Nie, mogliście mi zgadnąć, mam taki wielki.
No ja też mogłam wziąć wielki.
Przydałyby się takie dźwięki. Ja muszę puścić to jeszcze raz.
No tam masz, wiesz, otwórz.
Ja się porobicie.
Nie. Kurwa, jaki pat.
Ja się napiję jeszcze.
Nie!
To masz tutaj gofer.
A, dobra.
Nie marnuj tego. Nie wylewaj wody, nie?
Nie wiem.
Nie zmieści się sobie.
Zmieści się.
Zmieści się.
Po co komu sok?
No to najwyżej
Wszystko się...
No jak to po co?
soku nie wlejemy.
Bez soku to...
Najważniejsze.
Sok jest najważniejszy.
Potem to trzeba dobrze wymieszać.
Sok
Trzecia minuta.
Powiedziałem, że wódka może polecieć.
dodaje smaku.
No myślę, że tam jest tak wszystko.
LOL! <laughs> Czemu mi tego zaznacza? <laughs> Dobra.
Co? Nie nagrywasz tego?
Jego ręka.
Moja ręka ma jako uśmiech.
Jego ręka to twarz, nie?
Twoja ręka ma uśmiech, bo zaznacza ją. Tylko gdzie ją trzymasz?
Tak często wali tą ręką, że aż się stała człowiekiem.
<laughs>
Ja, nie od tyłu.
Lubisz to.
Nie lubię.
No ci nie lubi.
Ale to tak nie
Zmieści się.
Dobra, to ja naleję soku.
No, pozwalam ci, ale delikatnie.
Okej.
Weź to już mieszaj.
No tylko się rozkręca.
Zaraz.
Nie tak szybko, bo się pieni.
Oddaj mi Energola gofrze. Ale tego
Nie mogę, nie mam 5 rąk.
Lej na razie.
Siwa, rzuć mi, bo ja się już nie...
Na styk weszło, no.
No, idealnie.
To jest...
Zajebisty garek, nie?
Ja wiem, no.
Garek.
Gar kociołowy. Najlepszy.
Garnek nie psuj.
No odgap na rano. Nie byłam pierwsza.
Teraz druidzie, wymieszaj to na Teu Tatesa.
Czuję się rozrywana.
<laughs> Zamieszaj.
O.
Co ci?
No to ja nie wiem, jak my do domu dojdziemy.
Wstanie tam jest.
Gdzie dojdziemy?
Dlaczego przez to zdychasz?
Bo lubi.
Kto kosztuje pierwszy? Panoramixa?
Jak ktoś chce zajebie
No raczej, że
No.
do butelki.
Nie.
No dawaj!
Pierwszy musi być mój ten.
Pomagiler.
Jakby się okazało, że będzie totalnie chujowe, to tylko...
Mistrz. To tylko gofer umrze.
No.
Druid Gofix.
Goferek będzie żygał, to się odwróć.
Do kociołka.
To kociołka to wygląda.
Druid Gofix teraz przejdzie swoją inicjację do kręgu druidów.
Przepraszam, cycki.
Możesz.
Spożyje kocioł mocy.
Albo weź to po prostu nabierz na to.
Ja po prostu mam taką kuchenkę,
Magiczny eliksir. No nabierze.
No ale bez tej kuchenki, tak to
jestem liczyłam tego piwa.
Nie, nie, bo to tak fajnie wygląda.
No to moje kamerzysta.
Zrobił gdzieś większą kuchenkę.
Dobra, może tyle.
Myślałem, że to będzie trochę inny kolor, ale...
Co? No ja myślałem, że to będzie bardziej gęste.
Weź całą to jebnij do środka i...
Nie. Czekaj.
Dryk.
Jest moc, jest moc.
To nalej mi.
Ja bym chciał.
Zobaczę.
Jak coś, mogę przejąć kamerę.
O.
Zbliżenie na
A, mój palec!
Mocować twoje cycki.
Trzymaj muzykę.
Bafia będzie muzykantem.
Mamy więcej kubeczków.
Tam Mazi w razie czego to dasz, żeby ponownie otworzyło.
Mina tego, który zaczął.
No dawaj, tam gdzie akcja się toczy główna.
No już, już. Ale ja nie umiem tu przybliżać w tym telefonie.
Nieważne.
Proszę się. Na zdrowie.
Nawzajem.
Ty daj radę.
Nie ma za co.
Ty się wczuł wkręcanie.
Przeraża mnie to, że wolno tego ubywa.
No jak tam jest 5 litrów?
Dopiero A my po ileś tam kolejek będziemy walić.
Ponad 5 litrów.
I?
Wow.
Jakie wrażenie?
Każdy łyk to inny smak.
Się wszyscy tu.
Na początku poczułem malinę, później wódkę, a później coś tak <laughs> kolem zobaczyłem.
Na ziemi, no. No bo tak głupio, żeby oni tam siedzieli sami, bo tutaj stoimy.
No tak, Ej, trzymaj Ola.
Własną czarkę mistrza.
Dobra.
Ja ci naleję.
No tam rzeczy zostawiamy.
Dawaj, ten kamerę.
Ja też.
Co, już włączać? Nagrywać dalej?
No jeszcze mistrz
A właśnie, jeszcze mistrz ceremonii, o.
A w czym chcesz pomóc? Czemu?
Już?
Ale my tam będziemy wracać potem.
Ale my tego nie chcemy całego teraz pić.
No, to może tutaj sobie być.
No, a potem to przeniesiemy.
Tylko przykryjemy to czymś.
No.
I musimy się żeby
Tylko przykryć czymś trzeba.
No. No właśnie.
Dobre, nie?
Nalej?
Zacne.
Dobra, to ja już tego.
Możesz ten.
Możesz wyłączyć.
No już wyłączam.
Specjalnie wziąłem.
Coś na koniec powiesz, Czapa, na podsumowanie filmiku swojego dzieła.
Na Teutatesa, iście zajebiste, prawda? Mistrzu ceremonii?
Wyśmienitego fiksie.
Po fiksie.
Zacne tryknięcie.